Are you listening? Damn.
Siemaneczko, dzisiaj taki pacjent, mianowicie Ford C-Max 2.6 rok, 1.6 ropa, 110 koni. Co będziemy w nim robić? Tu jakieś graty mamy w bagażniku. Filtr kabinowy, węglowy, powietrza, oleju, olej, wycieraczki przód, tył. I to będziemy wymieniać. Z tym, że Ford jest obecnie w stanie przedzawałowym. Dlaczego? Wystarczy zobaczyć. Rura od dolotu dziurawa, sklejona, czy tam owinięta czymś. Odma również puszcza, wszędzie jest olej, olejem zalane. I do tego oczywiście jest blisko turbosprężarka, która jest gorąca. Czym to grozi, wiadomo. Należałoby to wszystko ładnie wymyć karcherem, wyczaskać, wtedy by to wymienić tą rurę i by wszystko grało. Trzeba wymienić filtr oleju. On jest gdzieś tam schowany, tam pod spodem. Jest to wkład. Ale żeby to ruszyć, to muszę najlepiej tą rurę wyciągnąć. Jest w stanie, jakim widać. Nie wiem, czy to się da później jeszcze jakoś włożyć. Filtr powietrza. Nasi tutaj byli, jak widać, śruby się komuś obrobiły ze starości w plastiku i co poszło? Wkręty. Wkręty, moc wkrętów. Wszędzie są. Także zapowiada się ciekawo. Ciekawie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, jak to rozkręcimy, co tam w środku się znajdzie. Przypuszczam, że będzie syf, kił i mogiła. Do tego nie wiem, czy będzie widać, ale nie ma płynu. Nie ma płynu i płyn ucieka sobie, nie wiadomo gdzie. Sprawdziłem bagnet, mówię, może tutaj jest jakieś bagno i przypadkiem spieprza do silnika przez głowicę. Ale co się okazało? Bagnet jest czysty, a oleju brak. Nie ma w ogóle. Także ten silnik jest chwilę przed zawałem. Wjeżdżamy na kanał tutaj i zobaczymy, co tam pod spodem się dzieje. Dobra, powoli działamy.
Dobra, olej spuszczony. O oleju to nawet nie ma co gadać, bo po prostu smoła. Filtr powietrza. Poodkręcałem te wkręty. W środku oczywiście jest syf. Jedziemy dalej. Przepływka. Przepływka, jak widać, wygląda tak. Tam jest syf. Jak on się tam dostał? Nie mam pojęcia. Z drugiej strony weź poświeć od środka. Od środka go tam włóż tutaj. Wygląda tak. Pełno jakichś tam robali, nie wiadomo czego. Nie wiem, jak to się tam dostało. Powinien to filtr zatrzymać. Natomiast sam filtr dostaje w tym roku nagrodę, ponieważ w nim jest wszystko. Jest cały czarny syf. Nie wiem, jakim cudem to auto jeszcze oddychało. Pewnie dużo paliło, bo się po prostu najzwyczajniej dusił. Taki syf. Tutaj poprzednikowi te śruby mocujące się po prostu obrobiły w tych plastikach. Zarzucił wkręty, a jest bardzo prosty sposób. Wystarczy tutaj dociąć i włożyć plasticzek i wtedy tą śrubkę się wkręci z butelki, z czegokolwiek. I to wystarczy, wtedy ładnie się dociągnie. To trzeba wszystko wywalić, ten syf. Gumę. Gumę nie będę ruszał, bo tu się chyba rozleci w tym miejscu, nie wiem, zobaczę później. Trzeba wykręcić budowę filtra oleju, która jest tam. I działamy dalej. Dobra, wyciągnąłem filtr stamtąd. Da się go normalnie tędy wyciągnąć, nie trzeba nic więcej demontować. Wymieniłem go na nowy. Natomiast stary wygląda tego. To wszystko jest twarde, sztywne, zapchane. Olej, a właściwie to już jest praktycznie smoła. Owinęła go sobie całego. Olej najprawdopodobniej, z tego co wiem, to nie był wymieniany, był po prostu dolewany i nic poza tym. Także auto trochę odżyje. Dostanie nowy olej, nowy filtr powietrza, podstawy takie i tyle. Dobra, działamy dalej.
Najbardziej popierdolone otwieranie maski na świecie. Z tego to powinno być zabronione. Dobra, Ford poskładany. Pozbyliśmy się tych wkrętów szpetnych. Zostały tylko dziury. Jak widać, da się. Tutaj była dziura akurat na łączeniu z turbem. Na tym krótcu od turbo, także nie mamy nowej rury. Póki co będzie nowa. Tą po prostu zaizolowałem i to jest naprawdę szczelne. Tak samo ten króciec też trzeba drugi. Filtr powietrza wymieniony, olej wymieniony. Płynu dolaliśmy, trzeba zobaczyć, o co tam chodzi. Do tego jeszcze filtr kabinowy, który jest tam. Oczywiście nasi tutaj byli i jednej śruby od pedału gazu nie było, bo urwali, i jednej śruby od klapki od filtra kabinowego też nie było, bo po prostu ktoś nie przykręcił. Wycieraczki wymienione. Z tyłu jest nowa. Z przodu są Valeo. Dobra, pal tą maszynę. Cyka sobie równo, jeździ dobrze. Trochę jeszcze pojeździ.